21 września w Barwicach odbyły się dożynki powiatowo-gminne. Jak co roku święto plonów zgromadziło nie tylko rolników i ich rodziny, ale także wielu wystawców. Swoją ofertę przedstawiło także uzdrowisko Połczyn Zdrój, które zaprezentowało szeroki wachlarz usług oraz całą gamę kosmetyków stworzonych między innymi na bazie borowiny i solanki.
Stoisko Uzdrowisko Połczyn. Proszę powiedzieć, co macie Państwo w ofercie?
Uzdrowisko Połczyn to jest przede wszystkim borowina nasza tutaj i solanka, to jest tak, czarne złoto, białe złoto, podstawowe produkty, na bazie których wykonywane są u nas zabiegi lecznicze, ale też kosmetyki na bazie tych produktów, czyli na bazie borowiny i na bazie solanki.
Co Pani poleca najbardziej?
Wszystko. Wszystko w uzdrowisku Połczyn jest najlepsze. Serdecznie zapraszamy do uzdrowiska Połczyn.